Jak firma może zabezpieczyć się na wypadek zaniku napięcia w sieci, czyli tak zwanego blackoutu? Dzisiaj na tapet bierzemy firmę, która na rynku fotowoltaicznym, ale nie tylko fotowoltaicznym, działa od ponad dwudziestu ośmiu lat. Czyli rozmawiamy o rozwiązaniach proponowanych przez firmę Sungrow, a naszym, a przede wszystkim waszym gościem jest Krzysiek, doradca techniczno-handlowy, więc zaczynamy. Na szczęście w Polsce wyłączenia prądu nie są czymś codziennym. Mówię na szczęście, dlatego że wiem, jak wygląda sytuacja na rynku ukraińskim, gdzie tam e, najpopularniejszym hasłem wyszukiwanym w Google w zeszłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym czwartym, były właśnie terminy wyłączeń prądu, tak? E, chociaż teraz rozmawiamy kilka dni po zbombardowaniu jednej z polskich fabryk, co prawda na, na Ukrainie, e, więc ten konflikt jest naprawdę bardzo blisko, więc kwestia wyłączeń prądu, choćby tak jak mieliśmy w Hiszpanii, do końca nie jest, no tam ja różne słyszałem na ten temat, yy, nawet już nie hipotezy, tylko raporty, co z, z czego wynikało.
Mhm.
No ale żeby już nie przedłużać mojego długiego pytania, jak firma może zabezpieczyć się na wypadek zaniku napięcia w sieci, czyli tak zwanego blackoutu? Ze mną jest Krzysztof z firmy Sungrow i rozmawiamy na temat ich rozwiązań, więc jeżeli Was to interesuje, to lajkujcie, łapka w górę, bo tych materiałów nagraliśmy naprawdę sporo.
W przypadku firmy pewnie to wygląda inaczej, ale jako mogę powiedzieć troszkę odniesienia się prywatne do Twojego pytania, muszę powiedzieć, że mieszkam pod jednym, na, je, na jednej z podpoznańskich miejscowości, najdłużej prądu nie miałem pięć dni. E, po jednym z, o, jest dwa lata temu, po jednym z burz sierpniowych, bardzo intensywnych, to jest pięć dni nie było burzy, więc jak ważne jest to zasilanie rezerwowe.
Kiedy to było? To nie tak dawno. Pięć dni. To pięć dni nie było prądu, pięć dni była burza.
<laughs> Pięć dni nie było prądu, zgadza się, zgadza się.
<laughs>
E, I słuchajcie, to prąd jest tak podstawową rzeczą, że ciężko bez niego funkcjonować, nie?
No w szczególności przez tak długi okres, tak?
Przez taki długi okres czasu.
No to co wtedy robiłeś? Bo to powiedzmy tam światło to pół biedy, no ale lodówka, Netflix, no jak żyć?
No, zacząłem żyć jak życie, jak, jak ludzie sto pięćdziesiąt lat temu.
No to co, zawiozłeś rzeczy do, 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 do mamy z tej lodówki, czy wyjedliście?
<laughs> Nie, nie, no to już wiadomo, było rzeczy spisane na straty, ale no, odkrywałem sobie inne talenty i pasje niepowiązane z posiadaniem elektryczności. Ale odnoszę się do firmy, żeby tak naprawdę firma poniosła stratę, to nie trzeba tych pięciu dni, bo tak naprawdę wystarczy często godzina, żeby zakłócić proces technologiczny, doprowadzić do strat, żeby doszło do no, bardzo katastrofalnych dla firmy tak naprawdę skutków. Oczywiście jesteśmy na dzień dzisiejszy w stanie zabezpieczyć się przed tym, czyli przede wszystkim musimy mieć miejsce, gdzie tą energię musi, możemy zmagazynować na wypadek ewentualnego wyłączenia prądu, czyli tak naprawdę w naszym przypadku magazyn energii. Tutaj w tym żeby móc zaproponować nasze rozwiązanie, to jest magazyn PowerStack, magazyn o mocy stu dziesięciu kilowatów, e, o pojemności no, na dzień dzisiejszy dwugodzinnej, ale też będą rozwiązania dwugodzinne, czyli jeżeli magazyn by pracował, rozładowywał ze swoją maksymalną mocą, to mógłby to zapewnić przez dwie godziny, nie?
Mhm.
E, oczywiście istnieje możliwość zbudowania instalacji magazynowych składających się z instalacji składających się z dwudziestu pięciu takich powerstacków, czyli dwadzieścia pięć każdy po sto dziesięć kilowatów mocy i każdy po dwieście dwadzieścia pięć kilowatów, kilowatogodzin pojemności, więc one mogą starczyć na dużo więcej na pewno niż taki pojedynczy.
No to już pięć tysięcy, tam ponad pięć tysięcy kilowatogodzin i, i połowa, i dwa i pół tysiąca kilowatów mocy, no to już są naprawdę duże zapotrzebowania.
Jasne.
No. To teraz jest pytanie takie, no, jak szybko się magazyn przełącza w tryb blackoutowy, tak?
Po zbudowaniu instalacji składającej się z logera jako integratora, falowników komercyjnych, czyli w tym wypadku falownika sto dwadzieścia pięć C X i naszych falowników hybrydowych serii S H T, e, które daje nam możliwość podłączenia aż ośmiu jednostek o mocy dwudziestu pięciu kilowatów, producent jest w stanie zagwarantować czas reakcji takiego systemu na poziomie dziesięciu milisekund. To jest tak naprawdę czas e, połowy histe-, e, sinusoidy elektrycznej, co gwarantuje tak naprawdę to, że żaden sprzęt nie zareaguje. To nawet żarówka nie powinna mrugnąć, a co dopiero o sprzęcie elektronicznym, więc siłą rzeczy tutaj na pewno urządzenia nie wyłączą się, nie będzie konieczności ich uruchamiania ponownie. Klient de facto nawet by nie zauważył, że jest na zasilaniu rezerwowym, jeżeli byśmy nie zamontowali żadnego systemu go o tym informującego.
To, to teraz chyba kolejne pytanie, jak dobierać magazyn energii, jeżeli myślimy z myślą o, o wykorzystaniu przede wszystkim jako backup, tak? Czy wtedy, bo powiedzmy dla domu jednorodzinnego moc tam sto dziesięć kilowatów, no to, to wiadomo jest zdecydowanie za dużo. Dla wielu firm sto dziesięć kilowatów to jest za mało, czasami wystarczająco, więc jeżeli jest, za, jeżeli jest wystarczająco, no to możemy podłączyć całą firmę w cudzysłowie, ale jeżeli jest to za mało, a nie mamy większego budżetu, no to co, możemy sobie wyodrębnić pewnie jakieś obwody, które mają na przykład ta linia produkcyjna jest dla mnie kluczowa, więc chcę tylko, żeby magazyn zasilił mi tą linię.
Za mało.
Możemy tak zrobić?
Zgadza się. Myślę, że Maciej, odpowiedź była zawarta bardzo mocno w dużej części w Twoich słowach, że, że, że nie ma jednego klucza.
Ja się upewniam troszkę, bo tak...
To jest zawsze sposób indywidualny, trzeba do tego podejść. Jak często wyłączają te prąd, na jak długo i jakie, jaka jest moc urządzeń wrażliwych. Na podstawie tego możemy przyjąć, określić tak naprawdę ilość tych urządzeń. Jeżeli jesteśmy ograniczeni pewnym danym parametrem, jak w tym wypadku powiedziałeś ceną, i nie, klient nie jest w stanie, nie chce ponosić większych kosztów niż zakup, załóżmy, podstawowego zestawu, to oczywiście możemy zapewnić też zasilanie rezerwowe Na danej, danym obwodzie elektrycznym, czyli załóżmy doprowadzając ten prąd w trybie zasilania rezerwowego dla kluczowych elementów linii technologicznej. Jak najbardziej w sposób elastyczny możemy te zasilanie rezerwowe przeprowadzić.
Czyli tutaj tak trochę podsumowując, no, myśląc o magazynie w kontekście zasilania rezerwowego, no to patrzymy sobie na jego moc, tak? I powiedzmy sto dziesięć tutaj, bo patrzę sobie na ulotkę, sto dziesięć to jest dużo dla wielu firm, natomiast nie musimy z pełnej mocy korzystać. Wtedy, jeżeli mamy zapotrzebowanie na poziomie powiedzmy połowę tego pięćdziesięciu, no to te dwieście dwadzieścia pięć kilowatogodzin starczy nam na cztery godziny funkcjonowania tego przedsiębiorstwa. I należy też o tym pamiętać, poprawnie, jeżeli się mylę, tak, że powiedzmy jest blackout w sieci, tak, czyli przeszliśmy na zasilanie takie off-gridowe, korzystamy z magazynu, ale jest to w ciągu dnia i magazyn jest cały czas doładowywany przez generatory, czyli, czyli moduły fotowoltaiczne, tak?
Zgadza się.
Tak to działa.
Tak to działa.
Tak więc jesteśmy no, w jakiś sposób cały czas, może zaś mamy podawany prąd i ten prąd cały czas jest pro, y, produkowany, jeżeli to jest oczywiście w okresach y, nasłonecznienia dziennych.
Zgadza się.
Ważna kwestia, mam nadzieję, że Was ten temat nie będzie dotykał, aczkolwiek no, to, co się stało w Hiszpanii miesiąc, czy niecały miesiąc temu, no to pokazuje, że te rozchwiania, bo tam e, moc generacji fotowoltaiki czy z O Z E spadła, zostały trzy elektrownie wodne były w naprawie, została podana moc po chwili z elektrowni konwencjonalnych, wróciło O Z E, rozchwiało to częstotliwość.
Chyba podobnie było w Pradze ostatnio, całkiem niedawno mieli, prawda?
No właśnie, tak i
Czyli to zjawisko następuje nie tylko na ograniczonym obszarze, ale to może każdemu nawet się przytrafić w nie tak odległych stronach jak u nas.
nie tak odległe, tak, ale inna, ale klinika, która ma e, jakieś urządzenia, które muszą e, działać, muszą być e, zasilane, musi o takich rzeczach e, pomyśleć. Czy nawet właśnie mamy urządzenia, które muszą cały czas pracować, bo koszt ich włączenia jest bardzo, bardzo wysoki.
Zgadza się.
Tak więc zachęcam Was, żebyście na ten temat pomyśleli. Jeżeli macie jakieś pytania, no to piszcie w komentarzach, oczywiście kontaktujcie się z nami, to też Wam taki magazyn dobierzemy. No i subskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco.